Witajcie, ludzie z wyobraźnią. Zapraszam Was w podróż do zamku Hogwart, szkoły magii i czarodziejstwa, tak uwielbianej przez wszystkich, którzy poznali dzieła o przygodach Harry'ego Pottera. Pewnie, tak jak ja, kiedy tylko dostaliście możliwość snucia się po tym budynku w grze Dziedzictwo Hogwartu, to zaglądaliście w każdy zakamarek. Wiele filmów o uniwersum Harry'ego Pottera zamierzam jeszcze zrobić, ale dzisiaj wskakujemy na nasze miotły i poznajemy ciekawostki i sekrety Hogwartu. Lecicie ze mną? Aha, no i będzie też o ściekach z Hogwartu i o kupie. Zostańcie do końca. Ciekawostka numer jeden. Skoro wskoczyliście na miotły, to zapewne wiecie, że nauka latania na tym sprzęcie, którego mugole kiedyś używały do sprzątania, znajduje się w programie pierwszego roku nauki. Jakie jeszcze przedmioty były obowiązkowe dla pierwszorocznych? Były to transmutacja, zaklęcia, eliksiry, historia magii, obrona przed czarną magią, astronomia i zielarstwo. Na drugim roku studenci muszą wybrać co najmniej dwa dodatkowe zajęcia, które chcą dodać do swojego harmonogramu. Mogą wybierać pośród numerologii, mugoloznawstwa, wróżenia, studiowania starożytnych run lub opieki nad magicznymi stworzeniami. Ciekawe, ile tygodniowo mieli zajęć.
You're a wizard, Harry.
Ciekawostka numer dwa. W naszych, w sensie w mugolskich szkołach, rok szkolny zaczyna się na początku września, zazwyczaj pierwszego września, chyba że na przykład jest to sobota albo niedziela. Czasami też niektóre szkoły nie rozpoczynają roku szkolnego, jeśli pierwszego września to piątek. Nie ma tak lekko, jeśli jesteś młodym czarodziejem. Rok szkolny w Hogwarcie zaczyna się zawsze pierwszego września, nawet jeśli byłaby to, dajmy na to, niedziela. Ciekawostka numer trzy. Skoro już jesteśmy przy pierwszym dniu w szkole, to zapewne wiecie, że aby dostać się do Hogwartu, to musicie wskoczyć do pociągu zwanego Hogwart Express. Wiecie też, że w Londynie odjeżdża on z peronu dziewięć i trzy czwarte ze stacji King Cross. Aby dostać się na ten peron, trzeba precyzyjnie wbiec w ścianę pomiędzy peronami dziewięć i dziesięć. Wszystko jasne. Ale wiecie, o której musicie być na dworcu, aby w ten pociąg wsiąść? Przed godziną jedenastą rano. Dokładnie o jedenastej bowiem Hogwart Express wyrusza z Londynu i wczesnym wieczorem przybywa do Szkocji, do stacji Hogsmeade, która jest najbliżej zamku Hogwart. Sam pociąg jeździ kilka razy do roku pomiędzy Hogsmeade i Londynem, na pewno przed świętami Bożego Narodzenia i przed Wielkanocą, no i oczywiście po zakończeniu roku szkolnego, a czasami nawet częściej, jeśli zajdzie taka potrzeba. Ciekawostka numer cztery.
Godło Szkoły Magii i Czarodziejstwa jest złożone z dość oczywistych elementów. Jest tam rycerski hełm na górze i litera H w środku, co oczywiście jest inicjałem nazwy szkoły, oraz cztery symbole domów. I są to symbole czterech założycieli szkoły. Jest zatem lew Gryffindoru, wąż Slytherinu, orzeł Ravenclawu i borsuk Hufflepuffu. Jest też napis po łacinie na wstędze. Napis ten brzmi w oryginale Draco dormiens nunquam titillandus, co po łacinie brzmi mądrze, ale tłumaczy się w zasadzie jako nigdy nie łaskocz śpiącego smoka. Jak doskonale wiemy, omnia quae dicis latine sonat captiosus, czyli wszystko co powiedziane po łacinie brzmi mądrze, więc o to motto szkoły została zapytana Rowling. Odpowiedziała, że chciała, aby motto nie było jakimś górnolotnym hasłem, ale przydatną radą dla studentów. Yeah, whatever. Trochę dziwnie to brzmi, nie? Ciekawostka numer pięć. W grze Hogwarts Legacy mogliśmy zobaczyć i sprawdzić w działaniu wejścia do wszystkich czterech domów Hogwartu. Wejście do pokoju wspólnego Hufflepuffu znajduje się w pobliżu kuchni, a uczniowie wchodzą do niej przez beczkę. Aby wejść, uczniowie muszą stuknąć w konkretną, zawsze tą samą beczkę, w rytm Helga Hufflepuff. Dotknięcie niewłaściwej beczki lub nieodpowiednią liczbę razy spowoduje, że intruz zostanie zamoczony w occie z sąsiedniej beczki. Aby wejść do Gryffindoru, uczniowie muszą podać grubej damie aktualne hasło, aby przejść przez jej portret. Ponieważ hasło zmienia się, innym uczniom, a nawet niektórym gryfonom, trudno jest dostać się do środka. Pokój wspólny Slytherinu również wymaga zmienianego hasła i jest potajemnie ukryty w lochach Hogwartu. Wreszcie wejście do pokoju wspólnego Ravenclawu jest prawdopodobnie najbardziej odpowiednie dla cech tego domu. Aby przetestować bystry intelekt i spryt uczniów, kołatka z brązu w kształcie orła zadaje wchodzącym zagadkę, na którą muszą udzielić odpowiedzi. Ciekawostka numer sześć. Zawsze zastanawiałem się, jak przed wiekami, kiedy budowano Hogwart, ukryto w łazience wejście do komnaty tajemnic. No i jak to? Od samego początku były tam łazienki? Nawet w średniowieczu? Otóż nie. Początkowo do komnaty Salazara Slytherina wchodziło się przez właz w podłodze i system tuneli i korytarzy. Kiedy w osiemnastym wieku modernizowano zamek i podłączano tam kanalizację, tam gdzie była klapa w podłodze wybudowano łazienkę, a Corvinus Gaunt, bezpośredni potomek Slytherina w Hogwarcie, zabezpieczył drzwi i stworzył nowy sposób wejścia do nich właśnie przez umywalkę w łazience po podaniu hasła. Ciekawostka numer siedem. W Hogwarcie nie było czesnego. Szkoła sformowana była tak, jak i szkoły w Wielkiej Brytanii, czy no generalnie w Europie. Była dla uczniów darmowa, nie płacili czesnego, ale musieli oczywiście pokrywać wydatki dodatkowe. Musieli sami sobie kupić, nie wiem, odpowiednie szaty, ingrediencje do eliksirów, różdżkę, kociołek, książki. Za ich pobyt w szkole płaciło jednak Ministerstwo Magii.
Ciekawostka numer osiem. Książki J K Rowling były przedmiotem licznej krytyki, ale nie będziemy się tutaj na niej skupiać. Nie wiem, czy wiecie, że książki były krytykowane też za, uwaga, uwaga, dużą liczbę schodów. Zresztą już w pierwszej książce pierwszoroczni zostają ostrzeżeni przed klatkami schodowymi, które się zmieniają. Ten fakt został skrytykowany też w prawdziwym świecie, że Hogwart jest niedostępny dla na przykład niepełnosprawnych uczniów czarodziejów. Ciekawe, czy powstający serial to naprawi. Tak by the way, klatek schodowych w zamku było sto czterdzieści dwie. Ciekawostka numer dziewięć. Kiedy przyszli uczniowie otrzymują swoje listy z Hogwartu, dostarczane przez sowy, jest to najbardziej magiczny czas w życiu młodego czarodzieja lub czarownicy. Ale sposób, w jaki zostają wybrani, jest jeszcze bardziej ciekawy. W małej, zamkniętej wieży w Hogwarcie znajduje się starożytna księga, która nie była dotykana przez ludzkie ręce od czasów zbudowania zamku. Znajduje się tam również długie, wyblakłe pióro w srebrnym kałamarzu. Te dwa elementy są znane jako księga przyjęcia i pióro przyjęcia. Za każdym razem, gdy jakakolwiek czarownica lub czarodziej wykaże się odrobiną magii, bez względu na to, jak młody by ten czarodziej był, pióro magiczne podniesie się i spróbuje zapisać imię tego czarodzieja w księdze. Księga jest nieco bardziej rygorystyczna niż pióro i często zatrzaskuje się, jeśli uzna, że potencjalna czarownica lub czarodziej nie są jeszcze gotowi. Na przykład księga nie otworzyła się dla Neville'a Longbottoma przez bardzo długi czas, ale w końcu udało się Neville'owi dostać do Hogwartu. Ciekawostka numer dziesięć. Szkoła jest położona w Szkocji i w zasadzie to wszystko, co o niej wiadomo. Aby mugole jej nie zobaczyły, nałożone jest na nią wiele zaklęć ochronnych i o nie wszystkich tych zaklęciach wiemy dokładnie, jakie to są. Na pewno Hogwart jest nienanoszalny, czyli nie da się zamku wstawić na żadną mapę. Nie da się też w jego obrębie teleportować, no właśnie ze względu na czary ochronne. Ciekawostka numer jedenaście. Jak czytamy książki i widzimy w filmie, na stołach w Hogwarcie lądują potężne ilości jedzenia, które do tego wyglądają bardzo smakowicie. Jedzenie to nie powstaje w sposób magiczny, gotują je skrzaty w kuchni. A co jakbyś zgłodniał na przykład w środku nocy, jak dostać się do kuchni? Bardzo prosto. Wejście do kuchni jest ukryte za obrazem przedstawiającym miskę z owocami, ale jeśli połaskoczesz gruszkę w misce, to drzwi się otworzą. No i możesz sobie zawsze, przechodząc przez kuchnię, złapać coś dobrego do jedzenia, bo skrzaty tam gotują w zasadzie przez cały czas.
Ciekawostka numer dwanaście. Hogwart jest bardzo nawiedzony, ale nie w sensie, wiecie, nawiedzony, że dziwny. Mieszka w nim po prostu bardzo wiele duchów. Szara dama z Ravenclawu, prawie bezgłowy Nick z Gryffindoru, krwawy baron ze Slytherinu, poltergeist Irytek, płacząca Marta, gruby brat z domu Puchonów. I to dopiero początek, bo jest jeszcze na przykład duch mleczarza. W sumie naliczono trzysta dwadzieścia pięć duchów regularnie nawiedzających szkołę magii i czarodziejstwa. Co ciekawe, Irytek nie pojawił się w żadnym z filmów. Może znowu w nadchodzącym serialu będzie dla niego miejsce? Ciekawostka numer trzynaście. Książki o Harrym Potterze sugerują, że przynajmniej kilka znanych osobistości w niemagicznym świecie było tak naprawdę czarodziejami. Może to takie easter eggi, wiecie. W Hogwarcie wisi portret Anny Boleyn, żony Henryka ósmego, sugerując, że była ona czarownicą. Choć nie wiadomo, czy absolwentką Hogwartu, ale raczej tak. Nicolas Flamel także jest prawdziwą postacią. O Nicolasie Flamelu jest głośno tam bodajże w pierwszym tomie opowieści o Harrym Potterze, bo to jest jeden z wynalazców kamienia filozoficznego. Ciekawostka numer czternaście. Hogwart jest naprawdę stary. Większość fanów wie, że największa brytyjska szkoła magii i czarodziejstwa została założona przez Godryka Gryffindora, Rowenę Ravenclaw, Helgę Hufflepuff i Salazara Slytherina. Stworzyli oni tę szkołę wieki przed większością innych instytucji, bo w wieku dziesiątym, około roku dziewięćset dziewięćdziesiątego. Uniwersytet w Oksfordzie został dla porównania otwarty w tysiąc dwieście dziewiątym roku. Hogwart powstał niewiele później niż Polska przyjęła chrzest i znacznie wcześniej niż starszy uniwersytet w naszym kraju. Uniwersytet Jagielloński otwarto w tysiąc trzysta sześćdziesiątym czwartym roku, czyli około sto pięćdziesiąt lat po Oksfordzie. Odnosząc się do świata czarodziejów, Hogwart powstał zatem jakieś siedemset lat wcześniej niż amerykańska uczelnia dla czarodziejów Ilvermorny. Ciekawostka numer piętnaście. Elektronika co do zasady nie działa w Hogwarcie. Po prostu magia zakłóca elektronikę i elektryczność. Stąd w świecie czarodziejów, a zwłaszcza w Hogwarcie, nie ma po prostu, nie wiem, mugolskich sprzętów jak telefony komórkowe, komputery, a nawet elektryczne szczoteczki do zębów. Z jednym czy z dwoma wyjątkami. I takim jednym wyjątkiem jest radio. Radio działa w Hogwarcie, a to pewnie dlatego, że Rowling uważała radio za w gruncie rzeczy magiczny wynalazek. Jak widzimy w filmie i czytamy w książkach, działa tam też aparat Colina Creeveya, ale to zdecydowanie, wiecie, maksymalnie analogowy, stary model, tam bez szczególnej elektroniki. Ciekawostka numer szesnaście. Wspominałem o ciekawych przedmiotach nauczanych w Hogwarcie. Każdy z nas chciałby chyba iść na obronę przed czarną magią, no pod warunkiem, że nauczyciel byłby kompetentny, a nie taki Lockhart. Ale wiecie, że w szkole magii i czarodziejstwa jest mugoloznawstwo, które opowiada o zwyczajach codziennych mugoli i o sposobach radzenia sobie bez magii.
Były też specjalizacje tego, że tak powiem, kierunku, takie jak kurs sztuki mugoli czy muzyki mugoli. Podziwiali obrazy? Chodzili do galerii malarstwa w Londynie? Hm, dziwne. Ciekawostka numer siedemnaście. Bijąca wierzba została posadzona w Hogwarcie specjalnie dla Lupina. Dumbledore w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku, kiedy Lupin chodził do szkoły, sprowadził to drzewo w miejsce, gdzie był tajny tunel do opuszczonego domu Hogsmeade, do wrzeszczącej chaty. Dzięki temu przejściu w chwili pełni Lupin miał miejsce, aby niezauważony i nie robiąc nikomu krzywdy, mógł się wydostać z Hogwartu i mieć miejsce do ukrycia się, kiedy przemieniał się w wilkołaka. Bijąca wierzba zabezpieczała przejście i wrzeszczącą chatę przed dostępem osób niepowołanych. Ciekawostka numer osiemnaście. Przed chwilą wspomniałem o ukrytym wejściu do kuchni i o tym, że jedzenie przygotowują skrzaty. Ale wiecie, że jedzenie w szkole jest przygotowane bez użycia magii? W sensie, no oczywiście magiczne gąbki zmywają gary, a magiczne miotły zamiatają podłogę. Niemniej samo gotowanie jest zupełnie niemagiczne. Zajmują się tym skrzaty, które, no cóż, to taka mroczniejsza strona opowieści Rowling, są w zasadzie niewolnikami pracującymi bez przerwy i bez wynagrodzenia. Ciekawostka numer dziewiętnaście. Hogwart sam w sobie jest myślącą istotą. Sam podejmuje wiele decyzji, co wielokrotnie widzieliśmy w filmach czy czytaliśmy w książkach. Dlatego na przykład często to zamek decydował w zasadzie, jakie na przykład, nie wiem, przejście pokazać lub jakie drzwi otworzyć przed uczniami. Ciekawostka numer dwadzieścia. Wspominałem o hydraulice i o rurach w Hogwarcie w kontekście ukrycia komnaty tajemnic i wejścia do niej przez łazienkę. Trzeba jeszcze dodać do tego dość obrzydliwy fakt. Otóż jęcząca Marta wspominała, że zaprzyjaźniła się z syrenami, bo bywała w jeziorze, kiedy ktoś niespodziewanie, czy tam dla żartu, naciśnie spłuczkę w jej toalecie. Oznacza to tak naprawdę, że ścieki z zamku wpadają bezpośrednio do jeziora. Tym bardziej jest to obrzydliwe, bo podczas turnieju trójmagicznego uczniowie w wodach tego jeziora nurkują. Chyba że to tylko ścieki z łazienki jęczącej Marty wpadają do jeziora. No, choć nie chce mi się w to wierzyć, raczej cały Hogwart był w taki dosyć prosty sposób podpięty do kanalizacji. No, bądź co bądź jest to dosyć obrzydliwe. Uf, a wy znacie jakieś ciekawostki o zamku, których nie wymieniłem? Dajcie znać koniecznie w komentarzu. Napiszcie też, jaki temat związany z Harrym Potterem chcielibyście, abym poruszył w kolejnych filmikach. Zostawcie łapkę w górę, subika i pamiętajcie, żeby dbać o swoją wyobraźnię.
You're a wizard, Harry.